Cześć, z tej strony Asia, bardzo serdecznie Was witam na moim kanale. Dzisiaj album z przecudnej kolekcji Beautiful Journey, nazwanej przeze mnie pieszczotliwie BJ, zaprojektowanej przez Agę Adamiuk z grafikami Agrafki. No i z moim skromnym udziałem, tutaj znalazły się też moje drobne napisiki, także bardzo się cieszę i Aga Ci bardzo jeszcze raz dziękuję za to, że mogłam być częścią tej kolekcji, która jest przecudowna i w dodatku jest w moim klimacie, czyli jest to kolekcja podróżnicza. Album jest dość duży, ponad 8 na 8 cali, taki grubaśny dość wyszedł. Tutaj na grzbiecie mamy sznureczek i tutaj mamy taki sznureczek rozczesany i tutaj mamy wstążeczkę vintage. Wiecie co, mam teraz, nagrywam w takim czasie, kiedy jest słońce na dworze, więc widzicie tutaj troszeczkę jest, troszkę mi tutaj przyśwituje, no ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi Wam to w odbiorze albumu. I tutaj mamy jeszcze na grzbiecie takie dwie zawieszki. I to są elementy wycięte właśnie z arkusza dołączonego. Tutaj na okładce mamy tą cudną dziewczynkę. Ja to jeszcze dokleiłam do niej aparacik. Ona no, idealnie aż się prosi, żeby była właśnie na okładce, z tego względu, że jest dość duża. I tutaj mamy otwieraną matę. Ja ten pomysł zaczerpnęłam od Mariusza Gierszewskiego. I drobna tutaj kompozycja z wyciętych kwiatków. I tak jak widzicie, tutaj mamy łączenia papierów. I wszystko jest podklejone jeszcze papierem bazowym. To jest taki sposób, który gdzieś tam mi się ostatnio spodobał bardzo i który wykorzystuję. Ja już wykorzystałam go też w tym albumiku. Tak jak widzicie, tutaj mamy biały podklejony. Jest to super pomysł, jeżeli macie mniejszy papier niż okładkę. Na przykład macie okładkę 6 1/4 na 6 1/4, macie papier tylko 6 na 6, wtedy można to wykorzystać. Dobra, lecimy dalej, nie ma co przedłużać. Pierwsza strona to strona z klapką. I tutaj mamy kieszonkę. W kieszonkach mamy przeróżne rzeczy. Tutaj mamy i maty, tutaj mamy taką matę z wsowanymi zdjęciami, tutaj jest rozcięcie. Mamy tagi, mamy też tutaj takie maty, no i oczywiście maty z kolekcji. Także zdjęcia tutaj będą i 7,5 na 10, i 9 na 9, 10 na 10 i 10 na 15. I 7,5 na 10, nie wiem czy mówię. I tutaj mamy taki tag, to jest wycięte z wykrojnika. I tutaj wsadzamy taga. Oczywiście nie wiem czemu właśnie tutaj ciężko wchodzi. O, dobra. Tutaj mamy kieszonkę zrobioną z tą super dziewczynką. To jest Aga Adamiuk. <laughs> To jest po prostu Aga Adamiuk. I to jest wycięte z jednego z arkuszy i podklejone jeszcze papierem bazowym i tworzy kieszonkę. Tutaj mam też taką bazę, taką matę bardziej ozdobną. To są też bilety z kolekcji. Tutaj wycięty tak. I tutaj taka jakby zakładeczka zrobiona, ona zrobiona z arkusza tego pierwszego.
Także wykorzystałam do zrobienia tego albumu 3 kolekcje duże, jedną kolekcję małą. Także powiem Wam dość, dość sporo. Tutaj mamy opaseczkę. Opaskę otwieramy. Tutaj jest taka kieszonka, która się otwiera. Tutaj jeszcze za to można było coś wsadzić. I tutaj mamy maty. Maty też są z różowego papieru. I tak mamy tutaj tu maty, tu maty. Tu są takie skrzydełka, na które możemy wkleić zdjęcie 10 na 15. I tutaj mamy taką kieszonkę z wykrojnika z moim napisem Stay Wild, bo też w dodatkach, napisach też te moje napisiki się znalazły. No i tutaj elementy. Tutaj jest jeden z patentów, który pokazywałam na Instagramie. To jest wycinane takim dziurkaczem kombinerkowym, po to, żeby tutaj właśnie odtworzyć tą perforację i przydarcie. Dobra, także to zamykamy. Oczywiście wszędzie gdzieś się pojawiają elementy wycięte na piankach 3D. Uwielbiam ten efekt. Tutaj mamy stronę z takim, nie wiem jak to nazwać, takim tagiem, wypustką. I tutaj mamy dziurkę i do tego są przyczepione trzy karty. To są karty z kolekcji. Jeden z arkuszy ma takie właśnie karty kwadratowe małe, z dużych arkuszy. Wykończone tutaj są kółeczkami. No i na pierwszej mamy tutaj bucik. Oczywiście można tutaj wkleić zdjęcie, coś sobie zapisać i to jest na tym takim łańcuszku kuleczkowym. Ja w ogóle tutaj pomieszałam coś, czego nie robię nigdy, bo w ogóle ten album jest troszeczkę jeszcze wyjściem z takiej mojej strefy komfortu i łączenie złota i srebra, czego nigdy nie robię, a tutaj postanowiłam, że się znajdzie. Znowu mamy kartę z kolekcji i dodatkowe maty oczywiście. Tak też nie będę Wam tutaj szczegółowo pokazywała, bo tego jest dość sporo. Tutaj też oczywiście i maty się znalazły, i jakieś dodatkowe tagi. Wyciągnęłam wszystkie tagi, jakie miałam, praktycznie z wszystkich skorzystałam. Tutaj mamy też taką kopertkę malutką z Sizzxa, malusieńka, na jakieś sekreciki albo jakieś drobne rzeczy. I tutaj mamy z In Love Art Shop. Mam taki... O, patrzcie, rozwiązałam. To jest taki taguś. Pozwólcie, że szybciutko to wciągnę. To jest taki taguś i on ma swoją kopertkę. I oczywiście tę kopertkę można też albo gdzieś przykleić, albo po prostu wsadzić razem tutaj wsadzone, żeby od razu nie było widać, co jest napisane. I tutaj to sobie o, tak wisi. Tutaj mamy klapkę boczną. Tutaj zamykany jest na sznureczek, taki bardzo szybko otwierany. I na wierzchu mamy też tą taką harmonikową. Ona mi się kojarzy z akordeonem. <laughs> Ta kieszonka. W środku też mamy maty. Tutaj też mamy takiego taga z przeszyciami. Bardzo Was przepraszam za to słońce, ale Ale nie mam jak inaczej ustawić. Tutaj mamy kopertkę. W kopertce też mamy różne, różne tagi, ale widzę, że najgorzej jest jak przybliżam, bo tak jest nieźle. Tutaj te, które już widzieliście. To też jest taki jeden z takich ciekawych tagusiów z taką koroną. I otwieramy. Tutaj piękny papier tutaj z tymi biletami. Coś tam się zawinęło. A tutaj mamy kieszonkę. To jest kieszonka, którą pewnie znacie z ażurem, a natomiast ja zrobiłam bez ażuru z napisem Let's Go. Moim napisem. Powiem wam, że jestem bardzo dumna z tego i się cieszę i to jest po prostu niesamowite uczucie, także wybaczcie, że tak się tym ekscytuję, ale naprawdę to jest dla mnie wielka rzecz. Dobra. Tutaj mamy takie dwie. Wiem, że tutaj ciężko będzie zobaczyć, ale nie mam za bardzo co podłożyć tutaj. A dobra, może tak nam się uda. Tutaj jest na magnesik dwie klapki, jedna do góry, druga na dół i tutaj mamy kieszonkę. W kieszonce też oczywiście mamy parę rzeczy. To się powtarza, więc nie będę tutaj też wszystkiego tak dokładnie pokazywała. Napis z kolekcji Love, Eat, Travel, Repeat. Tutaj jest wycięta wstążeczka, czy taka kokardeczka z elementów do wycięcia. I tutaj jest belly band z matami. Tutaj oczywiście te są tak piękne te papiery, że tutaj po prostu nie zaklejam niczym. No można wkleić tutaj zdjęcie, ale nie trzeba. Dobra, i tutaj mamy też kieszonkę. Tutaj też mamy to wszystko, co się powtarzało, czyli po prostu powycinamy mnóstwo tego wszystkiego, ale też jest taka kopertka też z In Love Art Shop z miejscem na jakiś wpis. Przepiękna, ją wykorzystuję w różny sposób, jako kieszonki, jako właśnie kopertki. Także jest takim dość wielofunkcyjnym wykrojnikiem. Kolejna strona to jest głęboka kieszeń. I tutaj mamy duże maty, duża mata 10 na 15. Tutaj mamy matę z kolekcji, tak, i jeszcze taki tak. I też tutaj jest taki dość ciekawie zrobiony sznureczkiem wykończenia. Wiecie, że bardzo polubiłam te wszystkie takie makramowe listki. Może nie jest typowo są makramy, ale jakieś tam elementy. I tutaj mamy kopertkę. Na kopertce jest, jak to dziewczyna powiedziała, to jestem ja. Może wam tutaj za mocno nie przybliżę. O, tutaj widać, że to po prostu jestem ja. Także być może. Oczywiście musiała się znaleźć ważka, no bo kolekcja Agi Adamiuk, więc musiała być ważka. Tutaj do środeczka można coś wsadzić oczywiście. Ja mam tutaj wsadzony bilecik do Zurichu. I tutaj można też wkleić jakieś zdjęcia. I zamykamy to w taki sposób.
Kolejna strona to jest strona dość podobna do tamtej, która była wcześniej, natomiast tutaj ten panel mamy taki dość długi. Tutaj jest strona wycięta, to są elementy do wycięcia, natomiast ja je użyłam jako tło. I tutaj w kieszonce mamy też oczywiście tagi, maty, mnóstwo różnych rzeczy. Też ta malutka kopertka się znalazła. No i na tym panelu mamy maty. One są przywiązane za pomocą sznureczka i tutaj też mamy po dwie maty. Tutaj i z drugiej strony tutaj też mamy dwie maty. I tutaj mamy też te małe kwadraciki z kolekcji. Też coś można wpisać. No i ta dziewczynka taka z plamą. <laughs> Dobra, kolejna strona. Tutaj mamy panel z napisem Never Give Up. Napis też jest mój. I z tą taką zawadiacką dziewczynką z balonem. I tutaj mamy tak do góry leci, na boki, na dół. I tutaj mamy schowanego taga. Też w tej kieszonce naklejony element. I tutaj też oczywiście można sobie coś wpisać. I to wszystko trzyma tutaj na magnesach. To jest taka strona, myślę, dość ciekawa, bo to jest taka głęboka kieszeń. Mamy tutaj tagi. Dwa. I tutaj mamy kieszonkę zrobioną z gumek, no bo to kojarzy mi się z travel journalami, więc nie mogło być inaczej. I tutaj mamy matę jedną. Mamy tutaj kolejną matę na mniejsze zdjęcia. No i mamy taką też kolejną kopertkę i w kopertce też parę rzeczy się jeszcze znalazło. O tej macie Wam nie mówiłam, to jest mata taka na 7,5 na 10 zdjęcia i ona ma tutaj te tutaj przycięcia, żeby można było wsunąć zdjęcia. Także też jest dość ciekawa. Dobra, kolejna strona to Belly Band. I z tym Belly Bandem mamy parę mat, ale mamy też tutaj przyciągniętą gumkę i ta gumka jest po to, żeby był w niej taki a la travel journal, taki notesik. Ten notesik wystemplowałam różnymi stemplami. To są takie stempelki takie pocztowe, ale też i skrypt się znalazł. Tutaj jakieś też z wizy. I na końcu też mamy taką ładną kulę ziemską ze Stamperii. Także oczywiście zdjęcia, notatki. Kolejna strona to też jest taka strona, którą bardzo lubię. Tutaj mamy aparat, który jest kieszonką. To jest wykrojnik, który podpatrzyłam u Agi Adamiuk. I wiedziałam, że muszę go mieć. Tutaj mamy też shaker. Tutaj mamy shaker. I tak, to są takie maty, które już widzieliście, ale jest jedna mata, którą chciałam Wam pokazać, bo to jest rameczka i za tą rameczkę możemy wsunąć zdjęcie. Tutaj jest niepodklejone. Dobra, to jest trochę za szerokie. O, tutaj. I tutaj też nie jest podklejone do końca, także spokojnie możemy tam zdjęcie dociąć i wsunąć.
Podnosimy. I tutaj mamy dwie gumeczki takie szerokie, to jest lamówka elastyczna, tak mi się wydaje, że tak to się nazywa. Mamy takie maty, większa mata, taka, że jest podwójna, tak, taka większa kombinowana, że tutaj dajemy zdjęcia, ale też są papiery ozdobne. Tutaj mamy matę z kolekcji, a tutaj mamy matę też, tutaj dwa zdjęcia, tutaj jedno i taki mam też dziurkacz, który robi takie, nie kółeczko, tylko robi tutaj ten element i takie rozcięcie i to też jest taki ciekawy dodatek. Taki taguś, można powiedzieć, zawieszka. Ostatnia strona już, to jest kieszeń boczna z takim panelem. On się tutaj trzyma na magnes, ale jak go przestawimy, tutaj drugiej strony też ma magnes, więc jest taki, można powiedzieć, taki element trochę pop-up, że jest, jak tu to się trzyma tutaj, ale żeby w ogóle też wyciągnąć rzeczy z kieszeni, trzeba go odstawić. No i tutaj mamy parę różnych mat. Te też się przewija, ta z koronką, wydaje mi się, że to też fajnie wygląda. Tutaj mniejsze maty i oczywiście bileciki. No i tutaj w tej kieszeni takiej krzyżowej, bo tutaj mamy tą kieszeń krzyżową. To jest coś, co ja stosuję bardzo, bardzo długo i bardzo często, a podpatrzyłam to u Agi Adamiuk. I tutaj mamy kopertkę. Nie wiem, czy na tutorialu Aga nie miała na jej kanale. Także tak to wygląda. Kolekcja przecudna. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo ja jestem wprost zachwycona nią. I ją przeuwielbiam. Dużo tutaj dałam rzeczy, które gdzieś mi długo chodziły po głowie i bardzo długo chciałam zrobić. No mówię, to trochę jest też wyjście ze strefy mojego komfortu. Także po prostu puściłam wodze fantazji i robiłam wszystko, co gdzieś tam sobie wymyśliłam. Tutaj ta koperta to jest koperta, którą jeżeli chcecie taką zrobić, to zapraszam Was na kanał Kasi Gruszy, naszej Scrapkate. Ona tam pokazuje właśnie, jak zrobić tę kopertę. Ja sobie później już to skaluję i po prostu robię takie wymiary, jakie chcę. Ale generalnie sam schemat, jak zrobić taką kopertę, też właśnie u Kasi jest, także Was do niej serdecznie zapraszam. No, także tak to wygląda. Tutaj z tymi zapięciami to też mi się kojarzy z Natalką Profaską. Więc no mówię, wszystko, co gdzieś tam mi się działo w głowie i o czym myślałam, to tutaj starałam się wykorzystać i gdzieś się inspirując też moimi cudnymi koleżankami. Także to tyle. Zapraszam Was oczywiście na moją grupę Scrapuj z Co ja narobiłam. Zapraszam Was na grupę Zoju Design Creative Space. Super nazwa. Oczywiście zapraszam Was na Facebooka do Zoju też, żeby zamówić te piękne papierki, ale też do sklepów, między innymi na pewno Zielone Koty, na pewno Scrapbooking Shop. To są miejsca, gdzie na pewno te papiery pamiętam, że są. Także serdecznie Was do tego zachęcam. Mam nadzieję, że album Wam się spodobał. Wiem, że u mnie te filmiki są takie dość, dość szybkie, ale ja lubię tak konkretnie pokazać, co tutaj gdzieś się znajduje. A jeszcze Wam tego nie powiedziałam, że tutaj mamy Ten album jest obity płótnem introligatorskim. To też jest coś, co stosuję dosyć długi czas. To jest płótno na podkładzie papierowym i ono... Ja pierwszy raz się spotkałam z tym płótnem w albumach u Zuzy Gułaj. I też postanowiłam. Tutaj też jest taka dość gruba ta okładka, bo troszkę właśnie pogrubiałam, żeby była taka naprawdę mocna i solidna. Także to chyba wszystko, słuchajcie. To wszystko. Dyndadełka też oczywiście muszą być, jak to zawsze też właśnie u Kasi, w Kasi Gruszy albumach. Także no mam nadzieję, że Wam się podoba i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!